Hejka! Witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku z tegorocznej serii Back to School. I dzisiaj pokażę Wam, co sobie kupiłam na przyszły rok akademicki. Jako że mam bardzo dużo pozostałości z zeszłych lat, zeszytów, długopisów, podkreślaczy, zakreślaczy i tym podobnych. Te zakupy teraz nie były jakieś wielkie, no ale myślę, że i tak Wam mogę tutaj to pokazać. Moja uczelnia już postanowiła, że od października będzie nauczanie zdalne, przynajmniej przez pierwszy semestr, potem się zobaczy, także będę siedziała albo w domu, albo nie wiem gdzie, ale wiecie, nie będę musiała chodzić z zeszytami i z jakimiś tam przyborami na uczelnię. Ale i tak nie ma co porównywać chodzenia na uczelnię i do szkoły, do liceum, czy tam do podstawówki, no bo do szkoły, wiecie, się idzie z plecakiem, z książkami, z podręcznikami, z jakimiś tam ćwiczeniami, do każdego przedmiotu inny zeszyt, a na uczelni bierze się jeden zeszyt z tam kilkoma przegródkami, no i w ten sposób można sobie radzić i nie nosić dużo. Chociaż jeszcze się zbyt dużo na ten temat nie będę wypowiadała, no bo nie byłam na uczelni, nie wiem jak to jest. Zobaczymy w październiku, a Wy zobaczycie razem ze mną, bo oczywiście vlogi będą, uprzedzając wszystkie pytania. Jeszcze nie wiem jak nazwę tą serię, no bo nie będzie to już co robię po szkole, tylko nie wiem co robię po zajęciach. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły na nazwę takiej serii, to jestem otwarta na propozycje, piszcie w komentarzach. I zanim zacznę, zapraszam Was na mojego Instagrama, Kasia Skrzynecka. Ostatnio tam się wiele dzieje, przynajmniej tak mi się wydaje. No i staram się, żeby tam było w miarę ciekawe, żeby coś pokazywać takiego życia codziennego, jeżeli na przykład mnie na YouTubie nie ma przez jakiś dłuższy czas. Także zapraszam Was tam jeszcze raz i przechodzimy teraz już do tych przyborów szkolnych. Ci, co oglądali vloga z zakupów, pewnie już część tych rzeczy widzieli, ale nie wszystko. A jeżeli Ty jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego vloga, to zapraszam serdecznie. No i przechodzimy do pierwszej rzeczy, czyli do takich karteczek małych. Ja sobie je kupuję od liceum, bo na takich małych karteczkach często planuję czy zapisuję jakieś informacje, co mam do zrobienia. Teraz też podczas wakacji planuję tym filmiki, wypisuję co mam zrobione, co mam do zmontowania, co jest do dogrania, żeby, wiecie, jakoś sobie to wszystko uporządkować. Także takie małe karteczki mi się bardzo często przydają. Ja jestem bardzo wybrana co do koloru, dla mnie muszą być pastelowe, bo gdyby te kolory były jakieś takie żywsze, myślę, że by mi to przeszkadzało. Wiem, że też często sprzedają na przykład w Biedronce takie karteczki z opakowaniem na nie, ale ja opakowanie mam stare, więc teraz sobie kupuję już tylko te wsady. Dalej mamy taśmę klejącą zresztą 5 takich rolek. No, taśma klejąca zawsze się przydaje, czy do pakowania jakichś paczek, czy do przyklejenia takiej karteczki, bo ja też kupuję karteczki nie samoprzylepne, bo samoprzylepnych nie lubię, tylko wolę jak już sobie, jak potrzebuję, przykleić na taśmę klejącą, na przykład do, nie wiem, do biurka, czy tam do szafy.
Chociaż w domu tak nie robię, bo szkoda mi mebli. W internacie to było trochę co innego. Także no, taśma klejąca się często przydaje. No i kolejna rzecz do klejenia, czyli klej. Był taki ostatnio duży wybór, że nie wiedziałam, który brać i wzięłam pierwszy lepszy w sztyfcie. Generalnie z kleju korzystam bardzo rzadko, ale kiedyś miałam tak, że potrzebowałam klej na już, a nie miałam, więc no teraz tego błędu już więcej nie popełnię i zawsze gdzieś tam będzie w piórniku przy mnie. Zszywacz sobie kupowałam przed liceum, takiego małego rekinka z Tigera, ale nie miałam rozszywacza, a czasami jak paznokcie są ładne zrobione. Akurat teraz nie robiłam, bo mi się nie chciało. Szkoda, jak musicie coś rozszyć, robić to paznokciami, bo potem potrafią odprysnąć, nadłamać się. Kolejną rzeczą jest marker metaliczny, permanentny w kolorze srebrnym. Miałam już kiedyś takie z Tesco, i srebrnego, i złotego, także takiego markera używam dość rzadko, ale to jest tak jak z klejem, że jak już trzeba i nie ma, to no jest smutno. Oczywiście zawsze w haulu muszą znaleźć się karteczki samoprzylepne, takie te registry. Co prawda w tym roku kupiłam sobie zeszyt z właśnie przedziałkami, ale czasami lubię sobie zaznaczyć na przykład w książce, co mam do doczytania, jak się uczyłam do olimpiady, co mam do ogarnięcia i na przykład można sobie tak zrobić, że nie wiem, kolor zielony to jest ogarnięte, czerwony, w sensie tam ten różowy to jeszcze doczytać albo powtórzyć i sobie taki system wypracować. A że były bardzo tanie, za 2 złote, to kupiłam sobie kolejną paczkę i jak mi się poprzednie zużyją, a już są na wykończeniu, to będę miała właśnie te. Kolejna rzecz, którą rzadko używam, ale czasami trzeba, na przykład jak jakieś dokumenty się zanosi, czy na uczelnię, czy do szkoły, czy nie wiem, jakieś świadectwo się odbierze i nie jest ono w koszulce. Także no, właśnie kupiłam sobie 100 sztuk koszulek. Moje poprzednie koszulki wylądowały u mojej mamy w szafie, więc musiałam sobie kupić nowe. Teraz teczka, którą pewnie już znacie z vloga, z reakcji na wyniki moich matur, bo dostałam świadectwo dojrzałości bez żadnej teczki, tylko w koszulce. No i musiałam wtedy iść do pierwszego lepszego sklepu po właśnie jakąś teczkę, żeby mi się te świadectwo nie zniszczyło, nie uległo, nie wiem, pogięciu, zalaniu, zaplamieniu i wszystko co najgorsze. Teczkę co roku kupuję niestety nową, bo no po roku noszenia teczki cały czas przy sobie, bo zawsze mam w plecaku, wygląda ona bardzo źle i jest w masakrycznym stanie. Nie no, co roku przesadziłam, ale tak średnio co drugi rok sobie kupuję właśnie taką teczunię. Jeżeli chodzi o liczbę zeszytów, to w tym roku nie poszalałam, bo mam jeszcze z ubiegłych lat kilka zeszytów A4. No nie jest mi potrzebne, nie wiem, 100 zeszytów. Pamiętam, jak nagrywałam haula właśnie z Back to School 2 lata temu, I wtedy tych zeszytów kupiłam za dużo, żeby pokazać Wam tutaj jak najwięcej fajnych okładek. Jakby bardzo się nie zgadzam teraz z tym, co wtedy zrobiłam, bo to było bezsensowne. Te zeszyty, znaczy i tak wykorzystałam, bo miałam właśnie je na klasę maturalną. Jak się wybieracie na zakupy, proszę, sprawdźcie, co macie w domu, co potrzebujecie, zróbcie listę zakupów, a nie patrzycie, ok, tu jest fajna okładka, to wezmę taki zeszyt, taki, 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 taki i potem nagle pod koniec roku szkolnego czy po zakończeniu edukacji patrzycie, o, zostało mi tyle zeszytów. A jeżeli Wam już tyle rzeczy zostanie, oddajcie je potrzebującym i nie wyrzucajcie do śmietnika nowych, porządnych rzeczy. Także pierwszy zeszyt, jaki mam, jest w formacie A4. Innych zeszytów już nie kupuję, z innych nie korzystam. Ma on 96 kartek, no oczywiście w kratkę. Przewiduję go na jakąś analizę matematyczną, w sensie no, na jakąś matmę. A drugi zeszyt jest z Oxforda. Kiedyś bardzo hejtowałam zeszyty z tej firmy, bo widziałam ich cenę i uznałam, że po co tak przepłacać. No ale akurat tego dorwałam w dość niskiej cenie i jednak kartki są fajne, bo są grube i jak pisze się piórem, to na drugiej stronie nic nie widać. To jest duży plus. No i też są porządnie wykonane, no bo jak kiedyś kupowałam zeszyty, nie wiem czy w Biedronce, czy takie wiecie, no jeden z najtańszych na Sprężynce. Potem mi się tutaj to wszystko rozwalało i ten zeszyt po 2 miesiącach już się do niczego nie nadawał, a na przykład jeszcze połowa była niezapisana. I jest to zeszyt z registrami. Mam tutaj 5 takich przedziałek. Będzie fajny na uczelnię. Kolejna fajna rzecz, też karteczki do planowania. Trochę większe niż tamte, znaczy no zdecydowanie większe. Też w takich odcieniach pastelowych, chociaż ten fioletowy chyba mi się nie przyda, jest zbyt ciemny. Ale właśnie planuję sobie na nich zapisywać jakieś, nie wiem, albo notatki, czy jakieś ważniejsze informacje, wypisywać będę sobie kolokwia, egzaminy. W klasie maturalnej, jak miałam bardzo dużo zadań do roboty z matmy, przerzuciłam się z zapisywania nie zeszytów, ale pisania każdego zadania na takim papierze kancelaryjnym. W szafie kiedyś miałyśmy tam właśnie dużo takich kartek, z których nikt nie korzystał, więc sobie je wzięłam i wszystkie wykorzystałam. No i uznałam, że jeżeli mi się tak dobrze pisze na takim papierze kancelaryjnym, no to sobie kupiłam cały blok takiego papieru. 500 kartek A4, tak w kratkę. Akurat jego kupowałam przez internet, a nie stacjonarnie. Z takich rzeczy dostępnych w sieciówkach, w sklepach, to byłoby już wszystko. Ale mam jeszcze parę kolejnych rzeczy do pokazania, które również są przyborami szkolnymi, tylko Ulepszonymi przeze mnie. I mówię tutaj o różnych workach, torbach, kosmetyczce, piórniku, które kupiłam przez internet. Bawełniane worki, czy właśnie tamte różne rzeczy, a pofarbowałam je sama. W ostatnim filmiku Wam pokazywałam farbowanie tych rzeczy, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, musicie nadrobić. Zaczniemy może od pierwszej rzeczy z góry, czyli od torby na ramię. Ja od tego roku noszę właściwie tylko właśnie torbę na ramię i na zakupy, i na co dzień. Nie wiem, wodę tam wrzucam, dokumenty, kamerę, co tam akurat mam do zabrania ze sobą, no bo jest to mega wygodne i samo w sobie właściwie nic nie waży. Mam jeszcze drugą torbę taką na ramię. Jest to trochę jakby mocniejszy materiał niż tamta torba poprzednia, no bo kupowałam różne rodzaje do farbowania. Teraz w plecaku worek na plecy. Jestem zdziwiona, ale do tego się mieści A4. Zobaczcie. Tylko nie wiem, czy jak się włoży ten zeszyt, no czy będzie można zrobić tak o. A mogę teraz to sprawdzić z ciekawości. Da się, więc może też na uczelni będę chodziła z takim workiem. Podczas pierwszego i drugiego semestru miałam mieć planowo WF, albo tylko podczas pierwszego, ale teraz to nie wiem, jak będzie wyglądało, no bo mam mieć wszystkie zajęcia zdalnie. Chyba. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. No ale mam tutaj taki worek na buty. Albo na jakieś rzeczy sportowe, no coś w tym stylu. Ostatnie dwie rzeczy, czyli piórnik. Piórniki mam swoje własne dwa. Jeden taki malutki, który jest gdzieś tutaj. Kupowałam go chyba w zeszłym roku, nie, 2 lata temu. I z tego był haul akurat. Drugi taki większy, ale tam się mieści aż za dużo. No i właśnie teraz mam takiego no, pośredniego rozmiaru. No i ostatnia rzecz, czyli kosmetyczka. Można to uznać za przybór szkolny. Też można nosić do plecaka, do szkoły z kosmetykami, więc załóżmy, że tak. Tak naprawdę mogłaby też ona służyć jako no, piórnik, ale to nie, to już by był ogromny piórnik. No i to już były wszystkie rzeczy. Wiem, że nie było tego jakoś bardzo, bardzo, bardzo dużo, no ale jakby znacie już moje zdanie co do kupowania zbyt wielu rzeczy do tego filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Czekajcie na kolejne filmiki z serii Back to School, bo jeszcze troszkę ich zostało. Dajcie łapeczkę w górę, no i do zobaczonka. Pa, pa!